Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Road to Ronaldinho. Nie bawimy się w żadne kariery, dzisiaj otwieramy 100 player picków 80+. Jeśli spodoba wam się odcinek, łapeczko do góry, a teraz już nie przedłużam, lecimy. Na tą chwilę mam przygotowane 95 player picków, bo nie mogę już więcej kart licytować, jakieś błędy wyskakują, także 5 sobie dorobimy na sam koniec. Tak dokładnie to będzie 97 pików 80+ i 3 83+. No i z tych pików robimy później paczki z ikoną, może chociaż dwie uda się zrobić, także byłoby super. Zaczynamy, nie ma co przedłużać, let's go. Pierwszy player pick 80+, zaczynamy od karty 83, w porządku. W drugim może walkoucik jakiś, tutaj już gorzej, Dia 8-2. Dawajcie, 8-3, 8-2, dobra, wracamy tutaj, nie, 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 nie chcę duplikatu Busquetsa, niech będzie Pellegrini, tutaj poproszę jakiś walkout, dobra, jest 8-4 Remiro, lepiej. Tutaj może będzie w końcu ten upragniony, nie będzie. Galton 8-3. Tak w ogóle dziękuję wam bardzo za każdą pozytywną odpowiedź odnośnie tego posta, którego dodałem na YouTube. Jesteście naprawdę super widzami, jeszcze raz bardzo wam dziękuję, także zostajemy, tak jak mówiłem na początku, nie bawimy się w kariery, zostajemy przy Ultimate Team, próbujemy trafić Ronaldinho. Kto wie, może dzisiaj się to wydarzy, zrobimy, mam nadzieję, no kurde, dwie paczki z ikoną to powinno się udać zrobić, nie? Zobaczymy. Nie wiem, który to już 12 player pick, na razie nie było walkoutu. Jedyna karta na pierwszej stronie 8-4. Na razie słabizna. Przepraszam, tu jest 10 kart na jednej stronie. Na 10 player picków żadnego walkoutu. Lecimy z drugą stronicą. 8-2 Hagel. Może teraz nie będę po kolei, niech będzie ten player pick. Co tutaj? Dobra, mamy Bennacera, kolejna 8-4 do kolekcji. Znowu lecimy tak losowo Otamendi. Niech będzie teraz ostatni piczek. No dawajcie, no jeden walkout. Ja naprawdę nie wymagam dużo, już tych player picków teraz 15 leci. Byłoby fajnie użyć. <laughs> Na razie to nawet 8 piątki nie dostaliśmy, o czym ja mówię. Może tutaj? Jest, dobra, pierwszy walkout, Bruno Fernandizo 88, ekstra, może jakaś karta specjalna, kto wie, może jakiś Mbappe, bo jest do trafienia. A jeśli zastanawiacie się, czemu nie ma zapalonych lamp z tyłu, no to pomyślałem, że jest ten event showdown, więc po prostu zostawię tak, żeby było szaro z tyłu. Tak wyjątkowo myślę na dzisiejszy odcinek. Lecimy dalej z player pickami, jest 8 piątka pierwsza, jeszcze dwa na drugiej stronie zostały, jest Irene Paredes 88, drugi walkout i ostatni na drugiej stronicy 8-2 Simon. No na razie tak średnio bym powiedział, jeśli chodzi o te dwie strony. Przechodzimy do trzeciej, tutaj to trzech razy sztuka, może tutaj będzie najlepiej. 8-4 Gabriel.
Jaco 8-3. Na razie poza. Chciałem powiedzieć, że na razie nie spadamy niżej niż 8-3, ale no trzeci pik i już 8-2. Czwarty pik na trzeciej stronie Di Maria. I co będzie w tym player piczku? O, Akanji. Żałuję, że nie zrobiłem jego karty Showdown ostatnio, bo czytałem dużo pozytywnych opinii na jego temat, ale no już trudno. Mam i tak dobrą obronę. Także no nie ma co narzekać. Gavi 8-3. Dawajcie jakąś jedną kartę specjalną, no chociaż najtańszą. Eriksen 8-3. No nie, no już tyle tych 8 trójek natrafiałem. Potrzebne są większe oceny, aby tego player picka zrobić. Chociaż, nie player picka, paczkę, przepraszam, Bono 8-5. Na tą paczkę aż takich dużych wymagań tak naprawdę nie ma, no ale kurczę, fajnie by było trafić więcej takich wysoko ocenionych kart. Kovacic 8-2. Come on, jakiś Haaland. No nie, no Greenwood 8-3. Pliska. Gills. No tutaj najwięcej 8 trójek, to musicie przyznać, nie? Najwięcej 8 trójek z tych player picków leci. Tutaj Fredzik 81, 8-4 Lukaku. Aj, no średnio, średnio oddaję te player picki na razie. João Mario, jak poleci jakaś bardzo dobra karta, to wycofam te słowa. Na razie Stones 8-5, dobra. Jest okej, no ale no właśnie, znowu Eriksen. No biorę te duplikaty, bo ja będę później od razu to przepalał na te paczki z ikonami. Russo 8-4. Już nawet nie wiem, który to player pick. No po prostu lecimy. Martinez 8-4, bierzemy. Duplikaty, nieważne. Od razu będą przepalani. Castile 8-4. Blablabla. Będą jeszcze oczywiście te trzy player picki 83+. Z jeden walkout to chyba będzie, co? To chyba nie są już wszystkie player picki, co? Nie, no za szybko by to chyba było. 80+ kolejny. Już widzę na horyzoncie te player picki 83+, więc zaraz do nich sobie przejdziemy. Luke Shaw. Dawajcie jakiś walkout. Jezu, 81 Terrier. O tak quack. Mbok. Szkoda, że nie Mbappe, no ale no cóż, Unal 8-2. No i 3 player picki 83 plus 1 z 4. No poproszę, dobra, jest Rodri, elegancko. Jak będzie w każdym walkout, będę zadowolony. Pff, biorę duplikat Remiro i ostatni player pick 83 plus. Biorę Klausa, bo mi się bardziej przyda, bo tam w tych składach potrzeba dwa informy, w sensie na jedną paczkę. No i co, to już wszystkie? Nie, dobra, jak wyjdę i wejdę, to będą kolejne player picki, bo to by było za szybko, nie? Tak jest, dobra. Mamy kolejne player piczki i tak jeszcze 5 będę musiał dorobić. Let's go! Mukhtar 80. Chyba nigdy nie otwierałem tak szczerze 100 player picków tak naraz zrobionych. Bruno Guimaraes 84 i o! Mamy walkoucik. Toni Kroos 86. Następnie Thiago Silva 8-4. Another pick. Mamy Majiri 84, bardzo dobrze. Te 8 czwórki teraz dwa razy z rzędu udały. Rice 8-5. Dobrze, dobrze, lecimy teraz, nie zatrzymujmy się. Fabinho 8-4 i może kolejny walkout? Hoffman, dobra, może być. I nie schodźmy tak nisko.
Dobra, Gavi może być. Kto następny? Pani Dudek 84. I może być 8-4 na zakończenie tej strony. No niestety nie. Lecimy z następną stroną, nawet nie wiem, mówię, która to? Można się pogubić naprawdę, jak tak się mówi. Leci z tymi player pickami szybko. Lobotka 84. Kolejna 8-4, będę zadowolony. Niestety nie. Vasquez. <laughs> Walkout. Walkout nie, ale blisko. Rice. Zabrakło jednego oczka. I jest Parejo 83, wrócił z tego player picka 83+, Busquets, kolejny. Calabria 81. Dajcie w ogóle znać w komentarzu, jak trafiliście jakąś kartę właśnie z tego, powiedzmy, eventu, który teraz jest, no w sensie te karty, które są w paczkach, bo naprawdę kilka jest perełek. Może trafiliście jakiegoś Mbappé albo Haalanda, chociaż myślę, że pochwalilibyście się na Discordzie. Tutaj Brais Méndez. 83 Freigang, dobrze, że nie Vergang. Przedostatni na tej stronie Piczek jest 88 O'Reilly. I jeszcze jak jeden inform poleci, to będziemy mieli zestaw akurat na dwie paczki z ikoną, bo tam cztery ify są potrzebne. Ja mam dwa duplikaty, w sensie <laughs> jest Mike Maignan. Dwa ify Klausa, jeden duplikat oczywiście, no i teraz O'Reilly. Kolejny piczek, Unai Simon. Z tych ikon to ogólnie zakładam, że pewnie polecą dwie jakieś podstawowe i znowu będzie tragedia, bo ten ostatni player pick z trzema Hiszpanami był po prostu no fatalny, no co tu dużo mówić. A może wam coś z pików oddało, nie? O, jest Bernardo Silva, dajcie znać, zawsze jestem ciekawy. I jest, buongiorno, tak jest, 85. Mamy zestaw na dwie paczki z ikoną. Myślę, że na spokojnie to zrobimy, bo tyle kart tutaj trafiłem, że easy, easy, jeszcze jakieś tam w klubie są. Nie, dobra, nie wymawiam jego nazwiska, bo poplątam się. Znowu Mbok. Już chyba z 3 albo 4 karty jej mam, no ale przepalone będą. David 81, przedostatni na tej stronie. O, De Jong 87, ekstra. I ostatni na stronicy Al Musrati. No chyba to już będą wszystkie, jeśli te potwieram. No zobaczmy. Lecimy. Majiri, next. Gabriel Jesus, spoko, naprawdę. Lobotka. Gdyby były większe wymagania na te paczki, to byłbym trochę zawiedziony, ale że nie są aż tak duże, no to spoko, takie 8 czwórki jak wlecą, to naprawdę jest ok. Lakaka 84 i chyba 3 player pick do końca. Kingsley Coman 85, przedostatni Højbjerg 8-4, no i last piczek. O, Toni Kroos 86, elegancko. No i sprawdźmy, czy jeszcze mam jakieś piki, czy dorabiamy 5 i będzie to wszystko i robimy paczki z ikoną. Tak jest, to były wszystkie player piki, 95 player pików. Lecimy. 5 do końca, aby było 100, tutaj tylko 81, no i chociaż jeszcze jeden walkoucik i będę zadowolony. Miller też nie jest najgorzej, przyda się na pewno. 3 do końca.
Zobaczmy, nie będę wymawiał nazwiska. 82, koniec końców, Madison 8-4. No i setny playerpick w tym odcinku. Jest! Mamy Pedriego. Na sam koniec walkoucik. Robimy paczki z ikoną. Okej, składy na pierwszą ikonę przepalone. Otworzymy sobie złotą paczkę premium jako wróżbę. Zobaczmy, jaka będzie narodowość w tej ikonie. Nie, no dobra. Z tej narodowości ikony nie ma. To sprawdźmy drugą kartę. Z Egiptu też nie ma. Francja? No dobra, zobaczmy, może jakiś Zidane poleci. Proszę tylko o jakąś grywalną ikonę, naprawdę. Albo o Ronaldinho, jaka będzie flaga? Holandia? S.O. Kurde. No będzie to pewnie Koeman, nie? Tak jest, 89. No poleci na kolejny skład o ikonę. 100 tysięcy taki Koeman. Nie oddało. Jedziemy z następną wróżbą, następnie kolejna paczka z ikoną. Tutaj Szwajcaria? Ze Szwajcarii też nie ma żadnej ikony. Drogba? Oby nie. Sprawdzamy, kto będzie w następnej paczce z ikoną. Nie. Laudrup? Ej, on jest spoko. Zobaczmy, to będzie Laudrup, dobra. On ma 90 oceny ogólnej. O, nie wiem, czy on jeszcze jest sporo warty, ale ogółem dobre opinie o nim słyszałem. Dobra, 190 tysięcy za Walkera. Myślę, że naprawdę spoko trafik taki. Wiadomo, nie jest to jakiś z górnej półki mega, ale za Walkera możemy go sobie sprawdzić, dlaczego nie? Będzie ciężko, ale dla was spróbuję jeszcze zrobić trzecią ikonę, żeby była taka fajna liczba, bo kto wie, do 3 razy sztuka może odda. Jeden skład przepaliłem o ocenie 85, potrzebuję teraz dwóch informów, także z tych kart, które trafiłem, no próbujemy kilka pików zrobić. Otwieramy najpierw tutaj jednego, okej, 8 trójka. Jakbym trafił jednego informa, byłoby cudownie po prostu. 102 piczek w dzisiejszym odcinku, niestety tylko Otavio. 103, proszę państwa. Kurde no, tylko Schwarzenegger. Pik numer 104, czy będzie? Nie będzie. Nie, kurde, jeszcze wziąłem przez pomyłkę Mendesza zamiast Lorisa. W tym odcinku również zaszalałem, zrobiłem te codzienne wyzwanie szaleństwa. Okej, chociaż Vlahović z tej paczki, bo za zrobienie tego właśnie SBC szalonego mamy paczkę 2 razy 83+, którą teraz otwieramy i może poleci coś fajnego. Może Kimmich? Nie, ale to jest Oberdorf, to prawda? Tak jest, Oberdorf 87, ale bardziej potrzebuję informa w sumie niż walkoutu. Dwa playerpick jeszcze, uda mi się zrobić 105 playerpick.
Jaj, Morata. I ostatni playerpick, czy będzie inform? Kurczę, niestety nie. No dobra, jednego player picka z informem zrobiłem, no dlatego mówiłem, że jakby jeden inform wpadł z tych player picków, to byłoby super, no bo jednego fajnie, zrobię. Właśnie go otworzyłem i mamy tutaj Mofiego 85, ale z drugim już będzie ciężej, no bo już nie mam za bardzo kart. Okej, jeszcze jednego player picka mi się udało zrobić, let's go! Udało mi się zrobić drugiego pika z informem. Przypomniało mi się, że dostaliśmy przecież te karty Future Stars z oceną 82, więc one uratowały to wszystko i uda mi się ukończyć te dwa składy ostatnio o ikonę trzecią. Sprawdźmy, co tutaj w tym player picku. Soul 85, Better Call Saul. No i super, trzecia ikona ukończona. Zróbmy standardowo wróżbę, mała paczka Elektrum jakaś tam, może być Eusebio. Nie no, żartuję, ma być Ronaldinho i koniec. Tą paczkę otwieramy na samo zakończenie, więc zróbmy sobie wyjątkowo ruletkę. Także otwieram tą paczkę, nie patrzę w ogóle, co w niej jest. Klikam, żeby się przewinęła. Dobra. Karta wysłana do klubu. Superancko, lecimy. Wiem, że ta ruletka może zakończyć się szybko, ale chcę sprawdzić od razu Anglię, czy jest jakiś piłkarz z tej narodowości. Na szczęście nie ma, już się bałem, jak spojrzałem na te dwie karty. Nie chcemy Stoiczkowa. Dobra, nie ma go na szczęście. Nie chcemy pana Szukera. Oj nie, super. Petr Czech, nie, no mam Jaszyna. Dobra, nie ma na szczęście żadnego Czecha, ani Nedveda. Danii nie chcemy absolutnie. Mamy Laudrupa, także spokojnie. Essiena też nie chcę, nie ma go. Kina też nie chcę. Besta też nie chcę, no bo on ma lepszą wersję w SBC. Dobra, wypożyczony, uff. Samuel Eto'o mógłby wpaść. <laughs> Mam go wypożyczonego. Meksyku też nie chcemy. Super, tylko nie Hadzi. O, Vidic zwykły? Nie. Kenny Dalglish? Nie, no, nie ma go. Larson też nie, proszę. Dobra, jest, ale to nie jest on. <laughs> Pana Szewczenko też nie chcemy. Superancko. Mijaham, ale by było. <laughs> Nie ma jej. Wali też nie. Okej. Puskas? Mógłby być, ale nie ma go, jest tylko wypożyczony. Drogby nie, nie, dobra, nie ma go. No i to tak naprawdę tyle. Możemy przejść do tych najbardziej popularnych narodowości i tutaj pójdziemy od tych najbardziej popularnych, bo ja czuję, że i tak się tutaj przejadę. Od razu lecimy z Brazylią. Czy będzie to Ronaldinho? Sprawdzamy i nie ma, ale to... Aha, dobra, bo myślałem, że Carlos, ale on jest wypożyczony, dobra. Czyli Ronaldinho na pewno nie ma niestety.
Argentyńczyk jakiś? Riquelme? Nie, również wypożyczony. Francja, może jakiś Vieira, Toty? Sprawdzamy. Henry? Nie. Vieira? Dobra, też wszyscy wypożyczeni. Ile ja mam tych ikon wypożyczonych w ogóle, nie? Niemcy, Lothar, Toty? Nie. <laughs> Tylko nie Włoch, proszę, tylko nie Włoch. Dobra, ej, bo myślałem, że Maldini. Została Holandia, Portugalia i Hiszpania. Hiszpanię na koniec zostawiam, bo no wiecie, co się ostatnio wydarzyło. Niech będzie Portugalia. Czy wróżba się sprawdzi? Tak jest, sprawdziła się. Luis Figo, kurde, on raczej dobry nie jest. Ponad 300 tysięcy monet, także nie jest to jakiś zły traf. 4 na 4. Ma ten dribbling z R1, jeśli chodzi o strzały, mocne strzały. Ma te dośrodkowania. No i nie wygląda aż tak źle, no. Równowaga 78 to trochę psuje. No średni traf, myślę, że średni traf. Niestety, ale przynajmniej tego Laudrupa będziemy mogli sobie sprawdzić, ale już zrobimy to w następnym odcinku, bo chciałem, żeby tutaj ten odcinek był typowo content tylko. Jeszcze muszę poczekać na tą naprawdę kozacką ikonę. Z foderu się wysypałem całkowicie praktycznie, także będzie trzeba trochę pograć teraz, ale na spokojnie to odrobimy. Dajcie znać, czy spodobał mi się taki odcinek, a ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!
Down, oh, no, don't tell me what to do. Yeah, you don't tell me how to think and live and be no one but you.